Siema widzowie, z tej strony Oli Gajewski i dzisiaj sobie pogramy w Brawl Starsa. Ale zanim to, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie z dzwonkiem odcinek. No i co mogę mówić? Dobra, bierzemy tutaj najpierw Block Dash. Będziemy robić jak najwięcej save'ów. Nie wiem, wiecie, co to save'ów, ale może, ale pokażę wam teraz. No to co mogę mówić? Zaczynamy. Ja w ogóle ze Stumble Guysa w ogóle nie nagrywałam dawno. A z Robloxa może też nagram, bo dawno też nie nagrywałam. Nie, lagi, lagi, więc może. Jak wiecie, co to save, no to wiecie, że jak są lagi, no to nie da się to po prostu zrobić. Nie, no oni mnie przepychają, jest za dużo osób teraz. Jest, udał się. Widzieliście, co to jest? Nie pykło. Dobra. Zaraz znowu zagramy. Nie, reklama. Dobra, sobie zaraz to skipnę. Tylko że się tutaj nie da skipnąć. Szkoda. I poczekajcie. I jeszcze ten, kto chce mieć w Stumble Guysie, to ja się nazywam Gu, tutaj macie w lewym górnym rogu, a teraz w prawym górnym rogu. Tak się nazywam, możecie mnie dodawać. Parę znajomych mam, więc was dodam. On tego skina dropnął. Banana dropnął. Ej, nie, no, chcę mieć emotkę ślizgu. A sobie zbieram na emotkę ślizgu. Dobra, ja sobie zadymiarza. Znaczy jakiego zadymiarza sobie zmienię z Tumblera, czy tam jak to się nazywa. Tego, tego czy tego. Tego sobie wezmę, bo tym jeszcze nie grałam chyba.
Dobra, i zaczynamy. Banana, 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 banana. Jak zrobimy jakoś tak 5, 4 save'y z rzędu, no to będziecie mogli mnie dodać w Brawl Starsie do znajomych, w Stumble Guysie i w Robloxie. A ja w Robloxie nazywam się tak samo jak w ogóle w Stumble Guysie, więc też dodawajcie. Możecie też dodać. Co to było? What the hell? Dobra, już druga fala. Ej, co ja robię? Co to jest za skin? On ma jakieś tajne umiejętności. Naprawdę. Wysoko bardzo skacze. Normalnie patrz. Jakoś teraz tak nie skoczył. To jest dziwne. Widzicie? No? Znaczy każdym skinem da się przez ścianę przebić, ale to tak jakby to nie umie dużo osób. Dobra, my mieliśmy save robić, ale teraz zrobimy sobie rekord fal. Spróbujemy przynajmniej. Takie 20 fal. O, już. I będziecie mogli dodać legendarnego, czyli że mojego najlepszego kolegę w Brawl Starsie. W Robloxie nie wiem, czy się zgodzi, ale w Stumble Guysie też możecie dodać. Nazywa się Boniek przez małe B. Boniek, Boniek, ja zaraz pokażę. Nie, ten skin naprawdę ma tajne chyba jakieś umiejętności. Trzeba znowu to spróbować. Nie pykło. No to naprawdę. Nie pyka, no. No nie chcę pyknąć. No nie. Nie pykło znowu. Przebiję się przez ścianę.
Dobra, rekord fal. Rekord fal. Znaczy, to jeszcze nie jest rekord, ale musimy... Nie, dobra, no to teraz będziemy robić save'y, bo nie wyszło. Aż za szybko odpadli. To save'y będziemy trzeba robić teraz. 4. Jak będzie 50 subów, po jakimś tam czasie, w kolejne wolne, jak będzie niedziela, albo ten, dobra, nie widzowie, ja na chwilę muszę wyjść. Przegrałem. Gdzie Stumble Guys? O tu. Nie no. Dobra widzowie, ten. Usunąć te Stumble Guysowe pliki. Dobra widzowie. Teraz wchodzimy z powrotem w Stumbla. Ja, co tu się odwaliło? W 50 subów, jakby w sobotę albo w niedzielę, zrobimy live'a, po prostu zrobimy jakiegoś długiego live'a, który trwa z godzinkę, 2 godzinki nawet może. To robi ekipa, aha. O, chcę mieć tego skina, to, albo nie tego banana. Czekaj, ja sobie skina zmienię. Alfa tylko nie. Dobra, na normalnego. I pomyślą, że ja jestem jakimś nubem, który zaczyna. Player 2018.
O, Block Dash legendarny chyba. Ej, co? Nawet nie było pokazane, jaki to jest. Chyba legenda. Mr, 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 Sibano! Co tu się stało, no? Nie, tylko nie reklama. Ile drewna. Nie wiem, czy wam się tą reklamę chce oglądać, ale obejrzyjcie nawet z reklamami, bo reklamy są to warte. Zobaczymy, czy coś jest w sklepie i kończymy odcinek. Dobra. Tutaj coś jest za darmo. No mam 0 gemów, bo wydałem na te kręcenia razy 10, bo mi mama gemy kupiła. I ten. I właśnie wymarnowałem wszystkie. I prawie nic, nie no, żartuję. Wydałem na te za 95 i praktycznie nic nie wydropnęło mi. Ja razy 10 chyba tam za 950 gemów, tak. I mi wypadły same bardzo rzadkie i jeden common. Znaczy jeden ten. Dobra. No to co mogę mówić? Pa, widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. No i nara.